Siema, slajd kurde wykupił znowu bezsens. Trzeba niestety zrobić. Nie jestem z tego powodu dumny. Ostatni był dla mnie ciężki. No, ale dzisiaj, no cóż, no trzeba, że tak powiem, się wywiązać z obietnicy i dzisiaj postanowiłem, że pokażę wam. Yy, W sumie, w sumie to chciałem pokazać ten, tą nakładkę na przycisk od klawiatury, ale tak naprawdę pomyślałem sobie, że to może być troszeczkę mało, dlatego od razu trochę, trochę stanowisko pokażę swoje. No nie wiem, no tak po prostu sobie o. Nie, nie miałem co pokazać. Znaczy w sumie jest kilka pomysłów, ale to może kiedyś. Słuchajcie, to jest moja klawiatura, która ma jakieś pięć lat chyba. No jest w okropnym stanie. Nie czyściłem jej chyba ani razu, co to jest widać. Ale jeden co chciałem pokazać tutaj tak naprawdę sensownego, to jest ten przycisk tutaj. O, proszę. O, w ogóle właśnie, zapomniałem po powiedzieć, że tak naprawdę to teraz na nowym telefonie nagrywam. I to widać, kurde. Jakoś musi być teraz w dechę, tak przynajmniej mi się wydaje. No także tu jest przycisk, to jest, nie wiem, jakiś sygnet Valentine, coś takiego. No to jest w każdym razie z tego gangu z Cyberpunka, jakby ktoś nie wiedział. Mm, co tu dalej mogę pokazać? O, mogę pokazać to, co mi ratuje, że tak powiem, dzień cały, czyli prowizoryczny chiński wiatraczek, który jest podpięty bezpośrednio do komputera za pomocą U S B. No i tak naprawdę to można powiedzieć, że mnie chłodzi cały dzień. Lekko, bo lekko, ale, ale daje radę, więc, więc nie narzekam. No nie wiem, co mogę jeszcze pokazać. No mogę myszkę pokazać, podkładkę. No nie jest tu zbyt czysto, ale co mnie to obchodzi w sumie i tak e, robię to trochę na siłę. No jest tutaj myszka Logitech G Pro, to, to jest ta normalna taka chyba, też ją dawno kupiłem już. Kurde, się teraz fokus nie łapie chyba. Aha, no trudno, no dobra. No i jeszcze mogę wam pokazać drugą myszkę, to jest myszka, jak gram w grę, w której trzeba napieprzać cały czas w przycisk jeden. Także to jest myszka taka bardziej do niszczenia, wiecie, jak się gra w jakieś Diablo, czy gdzieś, gdzie po prostu cały czas trzeba coś wciskać, to żeby nie niszczyć tych przycisków, żeby ich nie wykorzystywać, to sobie gram z tego. To jest ta taka, wiecie, ta taka super lekka, co jest w ogóle prześwituje i wiecie, o co mi chodzi. No taka, taka różne jakieś wydzi, wydziwanki. No dobra, słuchajcie, to tyle chyba. Nie myślę, że myślę, że nie ma co więcej pokazywać. Yy, no i mam nadzieję, że już nikt nie będzie więcej kupował tego. Siema.